Cześć! Czy Twój nadgarstek jest gotowy na prawdziwą przygodę? Żyjemy w czasach, gdzie zegarki nie tylko odmierzają czas. To małe komputery na naszych nadgarstkach z całą masą funkcji. Przygotowałem dla Was pięciu kandydatów, na przykładzie których omówię funkcjonalności i przeznaczenie, aby łatwiej było się połapać, który zegarek do biura, który na trening, a który na ekstremalną wyprawę. Pomimo różnic w specyfikacji, designie i cenie, wszystkie pięć modeli oferuje szereg funkcji wspólnych, takich jak monitorowanie tętna, monitorowanie snu, płatności zbliżeniowe, powiadomienia o połączeniach i wiadomościach, sterowanie odtwarzaczem muzyki oraz podstawowe funkcje fitness. Zobaczmy, jak prezentuje się pierwszy zegarek, smartwatch Xiaomi Redmi Watch pięć. Przede wszystkim ogromny plus za uniwersalność. Będzie pasował zarówno do koszuli i stroju biegowego. Zastosowano w nim energooszczędny, zakrzywiony na krawędziach wyświetlacz AMOLED, otoczony ultracienką ramką o grubości zaledwie dwóch milimetrów. Jego czas pracy na jednym ładowaniu wynosi aż do dwudziestu czterech dni. Doskonale sprawdzi się również podczas planowania treningu. Oferuje tryby sportowe dedykowane różnym dyscyplinom, na przykład bieganiu i pływaniu. Producent daje gwarancję wodoodporności do pięciu atmosfer. Zastosowano w nim system szybkiej wymiany paska, przez co jeszcze łatwiej dostosujesz swój smartwatch do okoliczności. Zróbmy zatem test i sprawdźmy, ile zajmie mi taka wymiana. Wystarczy zaledwie chwila i masz nowy look do innego outfitu. Następny smartwatch, a raczej smartwatche, to Huawei Watch G T pięć. Jesteś fanem większych zegarków, a może preferujesz te nieco mniejsze koperty? Świetnie się składa, ponieważ producent oferuje nam dwa rozmiary. Większy czterdzieści sześć milimetrów i mniejszy czterdzieści jeden milimetrów. W obu przypadkach możemy wybierać pomiędzy linią Active, tą sportową, oraz tą bardziej elegancką linią Classic. Obudowa w tym modelu zrobiona jest ze stali szlachetnej, pokrytej powłokami odpornymi na zarysowania i wodę. Zegarek wspiera ponad sto trybów sportowych. Prowadzony precyzyjną nawigacją umożliwia wyszukiwanie na mapach nowych szlaków i dokładne monitorowanie Twoich postępów, na przykład biegowych czy rowerowych. W trudnych i hałaśliwych warunkach podczas połączenia telefonicznego automatycznie dopasowuje głośność do otoczenia, dzięki czemu będziesz mógł prowadzić rozmowy bez zakłóceń. Warto zwrócić uwagę, że wielkość koperty idzie tutaj w parze z pojemnością baterii, ponieważ ta większa wersja wytrzyma do czternastu dni na jednym ładowaniu, natomiast ta mniejsza do siedmiu dni.
Kolejny w naszej kolejce to Samsung Galaxy Watch Ultra. czterdziestosiedmiomilimetrowy wyświetlacz, designerski pasek i wszystko zamknięte w ultra wytrzymałej obudowie. To urządzenie to prawdziwy twardziel. Koperta jest wykonana z tytanu o klasie lotniczej i szkła szafirowego. Może pracować w naprawdę skrajnych temperaturach, a jego odporność wysokościowa to aż dziewięć tysięcy metrów nad poziomem morza. Dla przypomnienia, Mount Everest ma osiem tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć metrów nad poziomem morza. Wyżej już nie wejdziesz. W trudnych warunkach nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Dlatego zegarek został wyposażony w system alarmowy i funkcję S O S, która umożliwi błyskawiczne wezwanie pomocy, a system G P S o podwójnej częstotliwości sprawi, że nigdy się nie zgubisz. Bateria w trybie oszczędzania wytrzyma do stu godzin ciągłej pracy, a w trybie aktywności fizycznej do czterdziestu ośmiu godzin. Oprogramowanie Samsunga jest wspierane przez sztuczną inteligencję A I, przez co posiada kilka niezwykle inteligentnych funkcji. Jedną z nich jest na przykład słuchanie i przekształcanie naszych notatek głosowych w gotowe podsumowanie dostępne na naszym smartfonie w dedykowanej aplikacji. Czy to nie brzmi wspaniale? Dodatkowo aplikacja Samsung Health udostępnia bardzo zaawansowane narzędzia do monitorowania zdrowia i postępów treningowych. Na koniec zestawienia coś dla fanów marki Garmin. Pierwszy z dwóch modeli, który zaprezentuję, to Garmin Instinct trzy. Kolejny bardzo wytrzymały zegarek dla miłośników outdooru i sportów ekstremalnych. Zacznijmy więc od wyglądu. Instinct trzy zachował charakterystyczny, surowy design swoich poprzedników. Solidna pięćdziesięciomilimetrowa koperta została wykonana z polimeru wzmocnionego włóknem szklanym. Jasny wyświetlacz AMOLED jest zabezpieczony chemicznie hartowanym szkłem. Smartwatch przetrwa skrajne temperatury, uderzenia, duże wstrząsy i trudne warunki atmosferyczne. Zegarek posiada certyfikat wodoszczelności do dziesięciu atmosfer. Przechodząc do funkcji. Instinct trzy to przede wszystkim niezawodny towarzysz wędrówek, biegów i wypraw. Oferuje wielopasmowy G P S, jeszcze nowocześniejszy system monitorujący nasz stan zdrowia i kondycję oraz wspiera kilkadziesiąt trybów sportowych. No i wreszcie jedna z największych jego zalet, czyli czas pracy na baterii. Ten zegarek wytrzyma aż dwadzieścia pięć dni na jednym ładowaniu, a przecież to prawie miesiąc. Na koniec prawdziwy kocur wśród zegarków sportowych, czyli Garmin Fenix osiem. Niezawodny, pełen zaawansowanych funkcji, łączący w sobie sportowy pazur, no i oczywiście elegancję. Tytanowa koperta została wykonana zgodnie z amerykańskimi standardami wojskowymi. Ten zegarek zniesie naprawdę wiele. Producent zapewnia wodoodporność do czterdziestu metrów głębokości, odporność na zarysowania i wstrząsy.
Jedną z kluczowych nowości jest jasny i kontrastowy wyświetlacz AMOLED, który gwarantuje doskonałą czytelność w każdych warunkach oświetleniowych. Garmin stworzył trzy wersje rozmiarowe w tym modelu: czterdzieści trzy, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt jeden milimetrów. W zależności od wersji czas pracy na jednym ładowaniu to kolejno dziesięć, szesnaście bądź dwadzieścia dziewięć dni pracy. I teraz uwaga! Fenomenalna funkcja solarne ładowanie baterii. Od teraz słońce podczas wędrówki będzie naszym sprzymierzeńcem, wydłużając czas pracy akumulatora. Fenix osiem to zegarek dla prawdziwego profesjonalisty. Posiada najnowocześniejsze technologie monitorowania Twojego zdrowia i postępów treningowych oraz tryby sportowe, które możesz osobiście spersonalizować pod własne potrzeby. Obsługuje wiele systemów nawigacji satelitarnej oraz wbudowane mapy topograficzne, co gwarantuje precyzyjne śledzenie trasy w każdym terenie. Warto również wspomnieć o nowościach, jakie tu znajdziemy względem poprzedników Fenixa osiem. Mamy tu wbudowany mikrofon i głośnik, umożliwiające prowadzenie rozmów telefonicznych bezpośrednio z poziomu zegarka oraz przydatną małą latarkę. Podsumowując, wybór nie należy do tych prostych. Przede wszystkim musimy zdecydować, jakie funkcje smart potrzebujemy w naszym zegarku, no i na jak bardzo ekstremalne warunki będziemy go narażać. Zostaje mi życzyć udanych zakupów na media expert kropka p l i w sklepach stacjonarnych Media Expert. Powodzenia, cześć!